Już od samego początku w tradycji te dwie postaci, Marta i Maria, były utożsamiane z dwoma rodzajami życia. Vita activa i vita contemplativa, czyli życie takie aktywne i kontemplatywne. Czasem niepotrzebnie je przeciwstawiając, bo chodzi o to, że dobrze, żeby była między nimi równowaga, oczywiście z pewnymi akcentami rozłożonymi w zależności od powołania, jakie się wypełnia. Czasem jest więcej tej aktywności, czasem kontemplacji, ale myślę, że ta Ewangelia jest nie tylko o tym, to jest coś też bardzo dla nas, na nasze dzisiejsze doświadczenie. I myślę, że takim doświadczeniem nie tylko Marty, ale i nas dzisiaj bywa wieczne zabieganie. Cały czas jest coś do zrobienia, kolejne rzeczy nam wpadają do kalendarza i końca nie widać. W oryginale greckim właśnie to sugeruje ten czas, kiedy Marta, ten czasownik, kiedy Marta uwijała się, czy była pochłonięta dosłownie różnymi posługami, sugerował, że to jest jej taki trwały nawyk, że ona cały czas tak ma, że musi być cały czas w ruchu, cały czas wszystko musi być doskonale przygotowane. Myślę, że obok tego zabiegania idzie nierzadko w parze też perfekcjonizm, właśnie, że wszystko musi być idealnie, czy z drugiej strony wszystko jest na mojej głowie, bo nikt tak nie zadba jak ja. I kiedy człowiek jest taki cały czas zabiegany, ma mnóstwo tych spraw, cały czas dopina właśnie wszystko na ten ostatni przysłowiowy guzik, no to go później ciśnie pod szyją i puszczają nerwy i to jest ta sytuacja z dzisiejszej Ewangelii, gdzie Marta dosłownie stanęła nad Jezusem i mówi: Panie, nic cię to nie obchodzi. To już jest ten moment, który był takim momentem kulminacyjnym, czy nawet eksplozji, bo wyobrażam sobie, że wcześniej już te ruchy Marty były takie nerwowe przy podawaniu tych wszystkich ciastek, placków, nie wiadomo co tam jeszcze było. I to, co miało być tylko dodatkiem do tego wydarzenia, przyjścia Jezusa do ich domu, stało się tym, co zdominowało całkowicie Martę. I że przy takim, takiej postawie możemy bardzo wiele stracić, kiedy cały czas biegamy, a nie zauważamy rzeczy najważniejszych. I wydaje mi się, że najważniejszą rzeczą tej Ewangelii jest spotkanie, spotkanie z Jezusem. Bardzo wyjątkowe, bo jak wiemy, niewiele już ich będzie. To jest ten moment, kiedy Pan Jezus już idzie do Jerozolimy, aby oddać swoje życie, aby dopełniło się misterium paschalne, więc tych spotkań być może nie będzie już wiele. I całe spotkanie niemalże Marta by straciła na tym bieganiu wokół tych wszystkich, no właściwie ważnych rzeczy, ale to było za dużo. Maria wybiera spotkanie z Jezusem i Jego Słowem.
A Marta, no właśnie, jest tą, o której też święty Łukasz wcześniej napisze, że te troski doczesne, to zabieganie potrafią zagłuszyć słowo, że Marta nie ma szansy usłyszeć tego słowa, mimo że chce, bo ona też by chciała tak sobie usiąść, ale pochłonęły ją właśnie te, te rzeczy związane z gościną. Myślę, że to jest też coś więcej o naszym życiu, że taki czas, kiedy my się zatrzymujemy, nie mamy nic do zrobienia, pozwalamy sobie na to, żeby właśnie nie działać, to jest jakiś szalenie deficytowy towar. Ten czas niedziałania, ten czas nazwalibyśmy kontemplacji, czyli zatrzymania się, słuchania i patrzenia bez przymusu robienia czegokolwiek. Bez tego ciągłego muszę jeszcze to zrobić i tamto. I resztę tego czasu często nam pochłania telefon, internet, innego rodzaju rzeczy, telewizor. Towar bardzo deficytowy, ale szalenie ważny. Może to jest właśnie to, czego nam potrzeba dzisiaj, tego jednego, tego zatrzymania się. I czasem nie da się wyrzucić pewnych rzeczy z kalendarza, tych rzeczy do zrobienia, ale to jest dobre pytanie, co ja mogę pozostawić, co jest zbędne, co mnie okrada z resztek tego mojego czasu, który mógłbym dać właśnie na spotkanie. Przede wszystkim w ogóle z samym sobą, żeby zobaczyć, gdzie ja jestem, w jakim jestem stanie, co się dzieje w moim sercu. A to nie wystarczy się zatrzymać na minutę, bo czasem trzeba poczekać chwilę, zanim ten cały chaos, ten cały szum, którego na co dzień doświadczamy, nam przeleci przez głowę i przez serce. Usłyszeć siebie, a w sobie też usłyszeć Boga. Dwie bliskie nam osoby, my sami i Pan Bóg, który, jak mówi święty Augustyn, jest bliżej nas niż my sami siebie, niż my sami siebie. I oczywiście ci, którzy są wokół nas, nasi bliscy, oni też potrzebują takiego czasu, który im damy, którym nazwalibyśmy tym momentem kontemplativa, że oni mają czas, żeby się wypowiedzieć, żeby być z nami, żeby być usłyszanym, zobaczonym, zauważonym, żeby dać im ten piękny czas, który jest dzisiaj skarbem. I czasem nam się tak wydaje, i to jest rzeczywiście prawda, że taką przeszkodą największą w tym spotkaniu bywa egoizm, że my pozostajemy nawet w spotkaniu skupieni na samych sobie, ale myślę, że też bardzo może nam przeszkadzać właśnie to zabieganie, a, albo to, co jest jego skutkiem, czyli to zmęczenie, poddenerwowanie. Trudno wtedy zobaczyć drugiego człowieka, bo to wszystko musi mieć ten czas właśnie, żeby się uspokoić. A przecież dobre spotkania, można powiedzieć, są taką solą naszego życia, że dobre spotkania dają nam wytchnienie, dobre spotkania nas przemieniają i ożywiają. I wracając trochę do Marty, a trochę też do Abrahama, to jest taki temat też przewodni dzisiejszego słowa, ta gościnność. Abraham przyjmuje trzech mężów, którzy, jak się okazuje, są aniołami bożymi, czy wręcz samym Bogiem, jak tradycja nam dopisuje, w trzech osobach.
Czy Marta właśnie, która dba o tę gościnność, to, to było zgodnie z tradycją żydowską. Ta gościnność jest ważna. Gościnność jako przyjęcie drugiego, jako zobaczenie drugiego, ale właśnie, żeby nie utracić w tym wszystkim spotkania, w tym dbaniu o to, żeby jak najlepiej ugościć, zająć się samym gościem. Jak mówi przysłowie, gość, dom, Bóg w dom. No tego właśnie doświadczył Abraham. Takie było w, już w starożytności powiedzenie, że trzech zobaczył, ale jednego adorował, uwielbił, zobaczył. Że przyjął trzech, wydawało ci by się mogło, zwykłych mężczyzn, a to był sam Bóg, który go nawiedził. I czasami też nasi goście, nasi bracia, siostry, nasi bliscy, to, to też jest ktoś, kogo można określić gość w dom, Bóg w dom, że sam Pan Bóg przychodzi do nas w osobie gościa. I gościnność jest ważna, ale żeby przyjąć tego człowieka, przede wszystkim on jest najważniejszy i to spotkanie, a nie kawa, ciastko i te wszystkie inne rzeczy, posprzątane doskonale mieszkanie. Niedziela to jest taki dzień, w którym jesteśmy zachęcani do tego, żeby nie działać, tak jak to słowo nasze w języku polskim oznacza, niedziela, nie działaj, zatrzymaj się, spotkaj się i daj ten czas drugiej osobie, kontempluj tę osobie, czyli też zamilcz, przestań myśleć o sobie, stań się dla tego drugiego człowieka. No ale też niedziela, niedziela to jest wyjątkowy czas spotkania z Bogiem. I kiedy tak modliłem się też już tym słowem w naszej kaplicy nowicjatu, tam mamy taki ołtarz, na którym jest właśnie ikona Trójcy Świętej, czyli tych trzech aniołów. Ona tak jest namalowana z taką odwróconą perspektywą, jak to często w wschodnich ikonach, gdzie sam człowiek, który stoi przed tą ikoną, jest zaproszony. Trzech aniołów przy stole i to ja jestem zaproszony do tego stołu, czyli tak naprawdę to nie my gościmy Boga, ale to On w każdej mszy świętej, ale też w każdej modlitwie nas gości. Jest nieskończenie gościnny i nie zajmuje się rzeczami niepotrzebnymi, tylko jest całkowicie skierowany ku nam, aby nas nakarmić, aby dać nam swoje słowo, aby dać nam pokój, aby dać nam swoją miłość, abyśmy odchodząc z tego spotkania przemienieni też mogli być dla kogoś takim gościem w domu, który sta- przynosi Boga, który niesie pokój Boży, który niesie miłość. Amen.